Cześć, siemano, z tej strony Sąsiad i dzisiaj jestem sam, ale ma tu przyjechać gościu od nawozów i od ziaren i jeszcze miał przywieźć rozsiewacz do nawozów, ale na razie jeszcze go nie widzę. O, jedzie pięknym pod prąd <laughs> z sprinterem, Mercedesem. Elektryczny. Oj, tutaj, tutaj, panie, panie, tutaj. Jedzie tutaj pan Zbyseusz. Nie wiem, czy on ma nick na Tadeusza, ale to jest dziwne, dobra. Panie, wywal tutaj.
Panie, drogę mi zawieźli. W sensie, zajechał mi drogę i musiałem go wyprzedzić.
A.
Panie, nie mam dla pana na razie nawozu, ale to panu przywiozę potem.
Dobra.
Dobrze. Ja tutaj mam dla pana rozsiewacz.
O, dziękuję, dziękuję.
To rękami, rękami, rękami go, wszystko rękami. To lekkie jak, nie wiem.
Dobra, dobra, panie.
Pan to od tyłu weźmie, od tyłu, bo to lekkie jak nie wiem.
Lekkie?
Lekkie jak nie wiem, panie. Bierz to pan i nic nie mów.
Dobra. Jezus Maria, chłopie! To jest ciężkie!
Ja panu pomagał nie będę.
Aha.
Pan musi to zrobić sam. Do widzenia, przewiozę jeszcze nawóz.
Dobra. To pan drugą drogą jedzie.
Dobrze.
Drugą drogą, panie, tyłem.
Ja pojadę, postaw to pan w innym miejscu. Dziękuję.
Jezu.
Do widzenia. Zaczekaj pan. Ja już sobie wrócę. Do widzenia, pan jest bardzo dziwny.
Do widzenia.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. Widzicie, jaki dziwny gościu. <laughs> Dobra, ale mam... O, Jezu, jakie to jest ciężkie. No, lekkie na pewno to nie jest. Dobra, musimy... Gdzie jest Zetor? Zetor, gdzie jest Zetor? Ty, gdzie jest Zetor? A tutaj jest Zetor, dobra. Nie wiem, co on tutaj robi. Ale dobra. Bierz... Aha. Tadek go tu zostawił, dobra. No, odepnij go, dobra. Jedziemy.
To tam nagrywaj.
Więc jedziemy teraz sobie. No posiewnik, posiewnik. Siewniczek piękny. Agrunasza. I będziemy oczywiście siać. I jak my to będziemy siać? No będziemy siać na tym polu, co ostatnio na odcinku Tadeusza Teksika robiliśmy, to znaczy, Kultywowaliśmy i oraliśmy. Chwilka, bo coś tu się nie chce. O, już mamy. Dobra. Będziemy siać rzepak. I będziemy siać ten rzepak na tym polu, co, no już mówiłem, ostatnio kultywowaliśmy z Tadeuszem. Więc zaczynamy siewę. Dobra, to trzeba włączyć. Włączony? Nie włączony? Włączony? Nie chcę się włączyć. Nie wiem, czemu nie chce się włączyć. Aha, może bym rozłożył ten siewnik. Aha, tu się siejemy. Jakby to włączyć? Czekaj, chwilkę. Nie mogę go <laughs> włączyć. Mamy problem. Także my już naprawiliśmy ten, znaczy ja naprawiłem oczywiście siewnik, bo coś się, nie wiem, tam przycięło, coś takiego było. My siejemy sobie tutaj rzepak. Siejemy rzepak. Oj, tutaj ma Zetor problemy, ale sieje dalej. Tutaj ma problemy. Siejemy i podobno ten gościu ma nam przywieźć nawóz. Nawóz i będziemy nawozić ten rzepak, to pole. Takie mijaki zrobię, żeby jakoś tak dziwnie sieje trochę, ale trudno. Okej. Oj, oj, aj. Zrobiłem to źle. Ciekawe, czy ten gościu, co ten gościu tam robi, bo nie widzę go na razie na drodze.
O,
Jezus. Słyszeliście go?
o,
Kurde. Dobra, zadzwonię do niego.
o,
Halo?
o.
Jedzie pan?
Jestem.
A!
Pan, wołam, krzyczę do pana, przywiozłem już swoje, to co miałem przywieźć i rozładuj to pan ze mną.
Dzień dobry. No dobra.
Ona nawozy trochę cięższe.
Dobra.
Chodź pan, pokażę panu. Pan by wziął to, odstawił, bo ja sobie nawrócę.
Mhm, dobra.
Wziął pan, by to i to pan też by pan odstawił. To pan przeniesie, bo to spokojnie.
Dobra.
To na spokojnie pan przeniesie.
Dobra.
To by pan przeniósł.
Co?
Panie, to by pan przeniósł, to by pan przeniósł.
Co? Co?
I postawiłby pan to normalnie. Normalnie by pan to postawił.
Dobra, dobra.
Ja panu nie będę pomagał. Pan tu ma sam robić, ja nie jestem wynajęty do pomagania.
Ale panie, pomożesz mi pan chociaż to ściągnąć z tego wozu twojego?
Tak, dobra, panie, ja będę pchał.
Dobra.
Dobra. Trzeba, panie, ja tam wejdę, czekaj pan, czekaj pan. O, dobra, pan się poradził, ja panu pomogę. Dobra, trzymam, trzymam, panie.
Weź to pan.
Przesuwamy, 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 bo pan tego sam nie przewiezie. Bo tu widzę, że sam pan jest.
Jakie to ciężkie jest, chłopie. Dobra.
Panie, ja panu pomagam. Dobra, puszczam, do widzenia.
Dzięki. Do widzenia. Jezu, dobra jest. Dobra. Czy on jedzie? Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, jakoś to zrobiliśmy. Ten gość jakiś dziwny w ogóle był.
Postaw sobie pan ten rozrzutnik, bo on się zniszczy.
Dobra, dobra.
Postaw pan, do widzenia.
Dobra, nie przejechałby mnie pan. Do widzenia.
Bardzo pan niemiły, do widzenia.
Pan jest bardzo niemiły.
Do widzenia, niemiły typ.
Dobra. Do widzenia i do niezobaczenia. Nara. Więc taki dziwny gościu. <laughs> Bardzo dziwny. A my sobie siejemy, jak widać. A. Dalej sobie siejemy tutaj. O Jezu, nic nie widzę. Dobra. Liście. Zasłonimy. Dobra. Siejemy sobie rzep. I na tym polu z soją będziemy sobie... Dobra, gdzie jest Tadek? Na tym polu z soją będziemy sobie pszenicę siać. I z tego pola będą belki, które będą potrzebne dla krów. I ogólnie to pole jest większe, dlatego właśnie zdecydowałem się z Tadeuszem, który w sumie nie wiem gdzie jest, że to pole będzie przeznaczone dla krów, żeby je po prostu...
Sąsiad?
O, cześć, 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 co tam?
Siema, co ty tu robisz?
No co tam?
Co ty tu robisz?
No ja sieję, sieję.
A, dobra, a skąd masz nasiona? Skąd ty masz?
Nasiona? A no, taki Zbyszek. W ogóle jakiś dziwny gościu mi przywiózł, znaczy to jest Zbyszek. Zbyszek to jakiś dziwny chłopiec.
No wiem, jeździ takim zielonym sprinterem.
Mercedesem, no takim elektrykiem.
O Jezu, ja widziałem
Jezus Maria, kazał mi... Wiesz co on mi kazał zrobić?
przez okno widziałem, no.
On mi kazał kazał mi se sam, kurde, chyba, nie wiem, 15-kilowe, nie no, żartuję,
Rozsiewacz widzę jest, rozsiewacz przywiózł.
no rozsiewacz przywiózł, nasiona i ten, no i przywiózł, nie? Ale kazał mi to sam rozpakować i mi w ogóle pomógł tylko z nawozem, tak to sobie w ogóle wrzuci ten nawóz, nie?
Dobra, to wiesz, to ja załaduję te wszystkie, poniosę te wszystkie nawozy,
No dobra, dzięki, dzięki. Tylko to jest ciężkie, uważaj.
żeby Zbyszek nie... Wiem, wiem, masakra, chłopie. Zostawię to, wiesz gdzie?
Tutaj przy kurach. Też?
Ej, pamiętasz, jak cię na rolnika z piwnicy porobił ten? Ten gościu obalił cię z tymi nawozami też?
A, no, no, no.
<laughs> Kurde, to samo, nie?
Sami nawoźnicy tutaj, nie?
Nawóz i nawóz, nie?
<laughs> Lindrakiem przyjechał wtedy.
Lintrakiem chyba, nie wiem, Lindersem. <laughs> W ogóle 12:47 jest.
Ale dopiero wstałem, bo widziałem, jak jechał już tutaj, woził jeszcze coś tutaj.
Wstałeś dopiero, to chłopie. Do pracy się weź w końcu.
Okej. Spoko.
Ja tu od rana sieję.
Super. Cieszy mnie ta informacja bardzo.
<laughs> Ej, a przywieź mi za tą stodołę, co przyczepy stoją, <coughs> ten nawóz, ja sobie podepnę pod 30 i będę nawoził...
A ja gdzie jest 30?
Co? 30 jest w stodole obok fara.
A dobra. Co mam przywieźć?
Przywieź mi ten nawóz obok tej stodoły, za tą stodołą, co przyczepy stoją. I ja sobie po prostu wezmę siewnik, w sensie...
A, że mam ci przywieźć nawozy, tylko pytanie jak?
No, nie wiem, przepchnij je jakoś.
A to nie przywiozę ci je, tylko ci je postawię.
No postaw mnie, no.
Dobra.
Postaw mnie tam, gdzie ostatnio fara na pierwszym odcinku dałeś.
A, no.
I po prostu...
Albo nie wszystkie już jeszcze zużyłeś.
Co, nasiona?
No.
Nasion to ja praktycznie nie użyłem, mam 91%.
O Boże, jakie ciężkie, Matko Święta.
No.
O, nie no, nie doniosę. Kurde.
To przepnij te traktorem jakimś.
Jeszcze trochę, dobra, już działa. Już. Dobra. No i tylko to, nie?
No tak.
Dobra, no to masz tutaj.
Ja sobie O, dzięki, dzięki. Ale to nawozy.
A.
<laughs>
A co, to od razu nawozisz?
No.
Nie, dobra.
Albo nie. W następnym odcinku.
Dobra, ja sobie idę herbatę zrobić.
Dobra, dobra. A co, zimno ci?
Nie, nie, po prostu tak wiesz, poranną herbatkę.
Aha, okej.
Też chodzi, nie?
No wiem, wiem, wiem. Też sobie lubię czasami herbatkę, coś takiego. Fajne, nie? No i ogólnie tak sobie siejemy, no i ten gościu mnie
No. Powalił.
wywalił mnie znowu. Nie wiem.
No on ci nic nie zrobił. Po prostu przywiózł i kazał ci to robić.
Co? No przywiózł i wywalił, nie? Ale każdy sobie to sobie sam zrobi.
No. Tak samo u mnie, nie?
No, dosłownie. Ej, pamiętasz pana Radosława?
No.
On też podobno tak mówił, nie?
Ja nie słyszałem go.
Nie słyszałeś Radosława?
Radosława tak, ale tego tutaj, co przyjechał.
Aha, no w sumie tak. <laughs>
No.
Ale no podobnie mówił stary, no.
Aha. No spoko.
Strasznie podobnie mówił. Może to jakiś brat pana Radosława?
A nie wiem. Możliwe.
Ten pan Radosław to też się trochę z kasy uciął, no.
No, 1000 mi policzył.
<laughs> O kurde. Plus jeszcze wapno, nie?
No. Nie, 1000 z wapnem wyszło.
<laughs> Co?
1000 z wapnem wyszło.
To nie tak źle. Dobra, już skończyłem.
Aha. Okej, spoko.
To w następnych odcinkach będziemy nawóz rozsiewać, siać, rozsiewać, no.
Rozsiewać. No, siadź rozsiewać.
Siać, rozsiewać, no.
Pojedziesz tutaj. Ja wyjdę z domu może. Pójdę sobie do ogrodu pięknego. Pięknie tu jest, dobra.
Tam worek z nasionami jest, wyładowałem.
Dobra. Worek myślami, dobra. Postaw go tutaj.
Widzę, że
Potem go ogarniemy.
no. Tutaj użyłem moich mocy telepatycznych, żeby przesunąć tą 30.
<laughs> Może.
Widzę, że się przebrałeś.
No.
Dosłownie.
<laughs>
Wszystko przebrałeś.
A ten gość był jak ubrany?
Podobnie. Miał podobny wyraz twarzy do twojego teraz.
To? To nie wiem.
<laughs>
Zawsze taki sam miałem.
No. No i ogólnie to
Dobra, ale jak był ubrany? Jak był ubrany ten gościu?
taki... Czekaj, miał coś zielonego, zielone chyba miał. No nie, to on miał taką maskę miał ubraną jakąś dziwną.
<laughs> No Jezus. A
<laughs> Jakby, kurde, nie wiem co, nie wiem, masakra.
<laughs> może się boi, żeby to jakieś zanieczyszczeń nie było.
<laughs> Że szambo wybiło ich gdzieś i...
<laughs>
<laughs> Dobra, a więc ja dziękuję już wam za oglądanie i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, więc cześć!
Ja też. Ale kopiarka!